Dzień dobry, tu studio telewizyjne 70.
Niedługo minie miesiąc, od kiedy w szkole podstawowej nr 70 odbyła się wspaniała uroczystość. To 19 grudnia 2023 roku. Nasze szkolne studio telewizyjne otrzymało imię Piotra Wesołowskiego, znanego łódzkiego dziennikarza, związanego najpierw z Gazetą Wyborczą, a później z telewizją Toya.
Na uroczystości gościliśmy wielu wybitnych ludzi. Panią prezydent Łodzi Hannę Zdanowską, panią wiceprezydent Małgorzatę Moskwa-Wodnicką oraz przewodniczącego Rady Miasta pana Marcina Kołaszewskiego. Gościliśmy rodzinę pana Piotra, żonę Dorotę, córkę Olgę i brata. Gościliśmy także wiele innych wybitnych osób z naszego miasta.
Żona pana Piotra, pani Dorota Wesołowska, w czasie uroczystości przytoczyła słowa swojego tragicznie zmarłego męża, które brzmią: Nie poddawajcie się i róbcie, co wam w duszy gra.
Pamiętajmy te słowa, starajmy się, aby stanowiły motto naszych działań medialnych, ale także, aby były w naszym codziennym życiu. Dziękujemy za uwagę. Mateusz Kowalczyk i
Piotr Muras.
Tak jak zawsze. Brawa. Brawa dla was. Dobrze, bo my i tak żeśmy im zmienili scenariusz, prawda? Zmieniliśmy wam... Ojej! Ale super!
Dzięki bardzo. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia. Do widzenia. Dziękuję. I wzajemnie wszystkiego dobrego, kochani.